Cześć, witajcie. Bolek zobaczył, że wyciągam aparat. To już tutaj nadaje. Przy ręce stoi. A w ogóle zobaczcie, jak mu ładnie tu rosną kolce na nogach. Będzie bojowy kogut. Co mnie dziobiesz? Przyszedł mnie poddziobuje łobuz. A to jest statko kurek. Korzystałem ze słońca, już sobie tutaj o, grzebią. No, ale mają bałagan straszny na wybiegach. Dlatego dzisiaj postanowiłem wysprzątać chociaż ten pierwszy. E, już tam wywiozłem trochę ziemi tej po zimie, co była z wierzchu. Więc prawdopodobnie tylko przegrabię, e, przekopę, przesypę wapnem i rzucę e, zrębek. Cały czas tutaj stoi i mnie dziobie łobuz. <clears throat> No i póki co będę zamykał, <clears throat> bo przerzucę tutaj, no właśnie, nowe kuraki, które ostatnio wam pokazywałem. Dobra, biorę się za robotę, bo szkoda czasu. Wybieg przekopany, przesypany wapnem. Przesypywałem zwykłym budowlanym wapnem. Kiedyś kupowałem takie do odkażania z mentolem, ale teraz nie było. Więc kupiłem budowlane, przesypałem, przegrabiłem, więc już będzie odkażony wybieg. No i sypę zrębki. Zrębki mam tutaj ze swoich drzew, trawy, jakieś tam inne patyki. No i póki co tylko tym zasypę. I no i tak zostawię. Wstawię kurniczek i wpuszczam kurczoki. Taka zrębka, różna mieszana. Trochę igiełek, trochę trawy, trochę patyków. Kury już są. Wstawiłem budę. Tylko jeszcze muszę zamykanie zrobić. No i tak to wygląda.
Kurki jak przyjechały, to pod rękę podchodziły, a teraz się boją, jakbym im krzywdę robił. Chowają się, uciekają. No i tu jeszcze sileczki mi zostały. Póki co siedzą razem. Później zobaczymy. Ogólnie ta buda jest tylko tymczasowa. Trzeba będzie pomyśleć nad czym innym. Chyba że wpuszczę je do stada niosek. Ale to na spokojnie wszystko. No i ja na wybiegach staram się używać zrębki. Myślę, że jest to najlepszy materiał, jaki można użyć. No, ponieważ przynajmniej tutaj u tych kur, które mniej grzebią, bo nioski to chwila, moment i to przygrzebią i prawie tego nie ma. Mówię prawie, ponieważ jednak coś tam zostaje i spełnia swoją rolę. Bo jak jest przegrzebane razem z ziemią, też fajnie odprowadza wodę, nie robi się takie bagno. Zresztą o, tutaj widać, gdzie one teraz wszystkie siedzą. To jest ze zrębką, jest to przemieszane. Tu nigdy mi woda nie stoi, czego nie można powiedzieć o reszcie wybiegu. No ale u tych kur, co nie grzebią albo mało grzebią, no to wystarczy to tylko przegrabiać po wierzchu delikatnie. No i odchody idą na spód, z wierzchu jest czysto. Woda się nie utrzymuje, wszystko wsiąka. Pod spodem, jak sobie też pogrzebią trochę kury, to wychodzą robaki i ta ziemia fajnie też jest spulchniona. Myślę, że no, zrębka według mnie jest najlepszym wyjściem na wybieg. Więc jeśli ktoś się zastanawia co, to właśnie zrębka. Nie polecam słomy, nie polecam siana, nie polecam trocin. Przerabiałem, w ogóle się nie sprawdza. Przynajmniej się nie sprawdzało u mnie. Zrębki to jest właśnie to. I popatrzcie jeszcze na kurki. Obcięte mają e, pióra na, skrzy- na skrzydłach, żeby nie latały. A to też wiecie z filmiku. E, Nie rzuca się jakoś bardzo w oczy. Mam nadzieję, że będą zadowolone tutaj na tym wybiegu. Dobra, trzymajcie się. Na razie, hej.